Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w pierwszym odcinku z gry LabyrAInth. Proszę Państwa, ja w tą grę nie grałem. Jest to pierwsze spojrzenie. Ja dostałem klucz do tej gry. I o co chodzi w tej grze, to za chwilę. Twórca, czyli producent tej gry to jest Kufo Games, jak i wydawca jest taki sam. W tej grze chodzi o to, że jesteśmy osadzeni w obcym świecie pełnym labiryntów. Mamy unikać pułapek, strzelać do obcych, zbierać zasoby, ulepszać broń, aktywować moce i co najważniejsze, uciekać z labiryntu, ścigając się z czasem. Zobaczymy, jak ta gra będzie wyglądała. Kosztuje ona 30 zł. Ja dostałem klucz, tak jak powiedziałem, za darmo. Samouczek. Zobaczmy, jak to wygląda. Przewodnik to broń spersonalizowana w ekwipunku. To licznik czasu. Aha, tutaj u góry, zobaczcie. To licznik czasu poziomu. Musisz dotrzeć do portalu wyjścia, zanim dobije zera. Wyższe poziomy dają więcej czasu. Tutaj liczone są monety zbierane na tym poziomie. Jeśli zginiesz, tracisz je. Ok. Tutaj pokazana jest twoja obecna ilość amunicji dla wybranego pocisku. Pasek wytrzymałości. Pasek tarczy ładuje się ciągle. Pasek zdrowia. Odblokowane wybieralne moce lub broń dodatkowa pojawią się tutaj, czyli wkrótce. Aktywne power-upy i efekty pułapek pojawią się tutaj. To proceduralnie generowany poziom. Czytać trochę nie umiem. Znaczy umiem, ale niewyraźnie mówię. Każdy ma nieskończoną liczbę układów, ale wszystkie trwają tyle samo. W labiryntach, aha, znajdziesz wrogów, pułapki, power-upy, komponenty broni, orby amunicji i monety. Pamiętaj, jeśli zginiesz w labiryncie, tracisz wszystko. To portal wyjścia. Masz 3 sekundy, by go znaleźć. To po teleportacji do labiryntu. Później rusza timer. Pamiętaj, twoim głównym celem jest dotrzeć do portalu jak najszybciej. Jesteś w kosmosie, uważaj otoczenia dla orientacji. Labirynty są pełne elementów i dekoracji, które działają jako punkty orientacyjne. Każdy poziom ma maksymalny czas na ukończenie. Im trudniejszy, tym więcej masz czasu. No dobra. Fakt.
Czekajcie, zobaczmy w ustawieniach jeszcze grafikę na epickie. To wszystko. Wymieńmy. Zatwierdź. Naciśnij WASD, aby się poruszać. WASD. Pasuje. Naciśnij lewy shift, aby biec. Poniżej jest pasek zdrowia wokół. Aha, dobra. Naciśnij spacebar, aby przeskoczyć przeszkodę. Dobra. Ups, to była pułapka. Omiń ją albo zastrzel. Aha. W labiryntach jest mnóstwo różnych pułapek. Część da się zniszczyć, inne trzeba omijać. Coś cały czas to niewyraźne jakieś. No czekajcie, no co to już mnie wkurza. Zatwierdź. No chyba zatwierdziłem, nie? Dobra, trudno. W labiryntach... Aha, dobra. Teraz podnieś power up serce, aby uzupełnić zdrowie. Dobra robota, teraz jesteś ulepszony. W labiryntach znajdziesz wiele sprytnie ukrytych... Oho. To była orba amunicji. Możesz znaleźć ją w różnych... Masz teraz nowy pocisk ze zdolnością specjalną. Pokazane w prawym dolnym rogu ekranu. Naciśnij C, aby przełączyć na następny pocisk. Dobra robota. R, aby przeładować broń. X, aby przełączyć na poprzedni pocisk. Dobra robota. Ciii. Wróg jest bardzo blisko. Jeśli cię zobaczy lub usłyszy, będzie cię ścigał i atakował. Zdejmij go szybko. Leży. Dobra robota. Wrogowie i pułapki upuszczają monety po zniszczeniu. Zbieraj je. Dobra. Jesteś bogatszy. Wróć, widać to w prawym górnym rogu ekranu. Monety możesz użyć na amunicję, ulepszenia broni i boost skilli w ekwipunku. W labiryntach możesz znaleźć komponenty i broni. Naciśnij, aby podnieść i założyć komponent broni po prawej. Teraz broń jest silniejsza. Na górze, po środku ekranu widzisz licznik czasu. Oho. Musisz dotrzeć do portalu wyjścia, zanim dobije zera. Pamiętaj, twoim celem jest znaleźć portal wyjścia i... Dobra, jest. Przebiegnij przez portal i opuścić labirynt. By opuścić labirynt. Jak grać? Ukończ samouczek.
Zobaczmy. Kontakt z ziemią. Zobaczymy. Przewodnik, używaj strzałek, żeby przewijać poziomy. Pokonaj najbardziej prawy, żeby iść dalej. <laughs> Wybierz żądany poziom trudności. W trybach gry offline możesz dostosować poziom trudności dla każdego poziomu. W trybach gry online poziom trudności nie może być zmieniony, ponieważ jest taki sam dla wszystkich graczy. Nowe, nieukończone poziomy odblokują nowe bronie i typy pocisków. W labiryntach pojawią się też nowe typy wrogów, pułapek i power-upów. Najedź na ich ikony, by zobaczyć szczegóły. W zależności od tego, jak szybko kończysz poziom, możesz uzyskać 5 stopni za każdy poziom. Wyższe stopnie dają ci więcej monet. Pokazuje to wszystkie monety, które możesz zobaczyć, kończąc poziom na poziomie diamentowym. Kliknij przycisk Zagraj poziom, by teleportować się do poziomu. Kliknij przycisk Ekwipunek, by otworzyć ekwipunek, ulepszać broń i boostować skille postaci. Kliknij przycisk Tabelę wyników, aby wyświetlić swoje wyniki w globalnych tabelach wyników. Ten przycisk jest dostępny tylko w trybach gry online. Tutaj widzisz swój postęp w tym trybie gry. Twój rekord na tym poziomie jest pokazany tutaj w minutach, sekundach i setnych. Panel osiągnięć poziomu pokazuje wszystkie statystyki zdobyte na tym poziomie. Sumują się one do Twoich statystyk ogólnych. Sekcja ranga pokazuje najwyższą rangę zdobytą na tym poziomie swoim rekordem. Pobij ją, by dostać wyższą rangę i więcej monet. Sekcja nagrody pokazuje monety już zdobyte na tym poziomie oraz te, które dostaniesz po osiągnięciu wyższej rangi. Fakt. No to zobaczmy. Zabij minion, zabij minion po raz pierwszy i bum, zniszcz pułapkę. Łożysz się. Łopanie. Czekajcie, bo 10 sekund i ja muszę wyjść. Wygrałeś. Uciekłeś 27 sekund. Nagroda 2, monet łącznie 6. Następny poziom. Dobra, trzeba szybko uciekać, ja nie mogę gadać, słuchajcie, bo... 45 sekund i mam w to uciec. Tu chodzi o uciekanie też chyba. O Jezu, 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 gdzie ja mam uciec? <laughs> Matko i córko. Szybko, może życie. O, tu jest, dobra, wyjście. Wygrałeś. Niż zabitych obcych 1 na 3. Znalezione komponenty broni 1 na 1. Zniszczonych pułapek 2 na 3. Oho, następny poziom. No to jak tak szybko będziemy tutaj te poziomy zagrywać, to wydaje mi się, że pierwsze spojrzenie wystarczy. Minuta tutaj mamy na ucieczkę. Aha. Spróbuj ponownie. Zgiń i powtórz. Zgiń po raz pierwszy. Takie osiągnięcie na Steamie się odblokowało. To trzeba jeszcze uciekać. No gdzie ja żem wpadł znowu? Matko i córko, ile ich jest? Daj spokój. Matko i córko, znowu, Boże, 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 dawaj uciekaj, rzesz. Gdzie jest portal? Tu. 3 na 5. No. Ja się nie znam na zabicie, na zabijaniu tych potworków, ale dobra. Następny poziom. Potworów, tak miało być. Minuta 15, coraz dłużej, coraz dłużej. Parę, już przy mnie tu jest. No ile was tu jest? No tutaj chyba nie przejdę. A można zastrzelać je. Ty kurde, ja nie wiedziałem, jak to zrobić. Dobra, po prostu nie zabijamy tych zwierząt, mam to gdzieś. Bo i tak to nic nie daje.
One się same zabijają. Gdzie tu jest wyjście? Nigdy w życiu tak ciężko nie pracowałem. Znaczy nie grałem. Zamiast odzyskaj życie. Dobrze, dobrze, dobrze. A tu jest. Nowy rekord na poziomie czwartym. 6 na 6 zabitych, 1 na 1, 0 na 1 znalezionych, 4 na 6 zniszczonych pułapek. Mhm, dobra. No, myślę, że tu przejdźmy na razie. Wspinaj się po rankingu. Otwórz ranking po raz pierwszy, takie osiągnięcie na Steamie się odblokowało. No jak widać, mamy więcej tych poziomów. To jest chyba jeszcze dwa poziomy, widzę, że są chyba. To jest nieskończony, tak? Później mamy tutaj rankingową, historię, kreatywne i przetrwanie. Mhm. No dobra, słuchajcie, myślę, że to koniec w tym dzisiejszym odcinku. Jeżeli byście chcieli kolejne odcinki z tej gry, zostawcie łapeczkę do góry i subskrypcję, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.